Dzień dobry. Jeszcze tylko. Okej. Odpalam transmisję na YouTubie i jestem, jestem. Pięciominutowy trening dla postawy ciała za biurkiem. I słuchajcie, dzisiaj zajmiemy się zarówno górą postawy, górną częścią pleców, jak i dolną częścią naszych pleców, bo jeżeli chodzi o, o naszą postawę, to właśnie mm, częsty problem to jest to skrzyżowanie górne, czyli okrągłe plecy, ale też bardzo często pojawia się przodopochylenie miednicy, ta hiperlordoza. Więc dzisiaj zrobimy sobie takie ćwiczenia, dzięki którym zadbamy o dół naszych pleców, o biodra, jak i też o górę. pięć minut konkretnego ruchu. Zapraszam do siedzenia, bo dzisiaj trening na siedząco po to, żeby pokazać Wam, że naprawdę niewiele trzeba czasami, żeby po prostu coś dobrego dla ciała zrobić. Zaczynamy. Siadamy wygodnie sobie na naszych krzesłach. Unosimy ręce w górę, łokcie są na wysokości naszych barków. Zanim zaczniemy ruch, ustawiamy naszą postawę. Nie chcemy czegoś takiego, żeby nasze plecy szły i wyginały się do przodu. Żebra są pięknie schowane, łokcie na wysokości barków. I teraz otwieramy klatkę piersiową i zamykamy. Otwieramy i zamykamy. Wzmacniamy sobie tutaj troszeczkę plecy i też otwieramy naszą klatkę piersiową. Jeżeli jest bardzo dużo napięcia w klatce piersiowej, to nasz kręgosłup lędźwiowy będzie chciał to skompensować i wyginać się razem w, z ramionami wtedy, kiedy idą do tyłu, a my nie pozwalamy tego zrobić. Trzymamy stabilne ciało i tylko same ramiona. Otwieramy z wydechem i wdech, wracamy. Mocno napnij mięsień grzbietu, tak żeby coś tam się zadziało między łopatkami. Oczywiście z racji tego, że ręce mamy uniesione w górze, to oczywiście nasze mięśnie naramienne będą też pracowały i też będziemy je odczuwać. Jeszcze trzy razy. Wytrzymaj z ramionami w górze. Dwa. Jeszcze jeden raz. Super. Opuszczamy ramiona, możemy sobie rozluźnić troszeczkę nasze barki, bo na pewno też popracowały i popracowały plecy. Wracamy do siedzenia, wydłużamy nasz kręgosłup, żebra ściągamy w dół. I teraz przy takim nieruchomym kręgosłupie unosimy nogę w górę, przytrzymujemy. trzy, dwa, jeden, zmiana nogi. I znowu górę. trzy, dwa, jeden i dół. Nogi idą naprzemiennie, odliczamy sobie do trzech.
I odkładamy. Hiperważne jest to, żeby kręgosłup się nie poruszył, czyli nie chcemy, żeby było coś takiego. Tylko ciało się nie rusza i sama noga idzie w górę. Unosisz w górę właśnie nogę do tego momentu, do którego czujesz, że, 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 że te plecy są stabilne. Żebra są schowane, lekko aktywny brzuch. Wzmacniamy przednią część naszego biodra, zginacze bioder, które właśnie są często takie bardzo mocno napięte, no bo po prostu cały czas są w ciągłym skróceniu, one nie mają czasu, żeby się rozprężyć. No i właśnie teraz sobie przypomniałam, że mieliśmy zrobić najpierw inne ćwiczenie, a teraz to, no nic, zrobimy na zmianę. Odwrotnie, też tak może być. Trudno, ale ważne, że zrobimy. To jest najważniejsze, żeby się poruszać. I jeszcze po dwa razy na każdą stronę. Aktywny brzuch, żebra pięknie schowane, wydłużona cały czas postawa. Czubek głowy ciągnie do góry. Jeszcze jeden raz, ostatni. Teraz tak, siadamy sobie na jednym naszym pośladku, noga idzie do tyłu. Otwieramy tutaj przód naszego biodra. Oczywiście może być też odczuwalne rozciąganie w całym przodzie uda, bo mięsień prosty uda przyczepia się do kolca biodrowego przedniego górnego, więc tutaj może też ciągnąć jakby po całym mięśniu, nie tylko z przodu. Ważne jest ustawienie kręgosłupa, czyli nie wyginamy się w łuk duży, żebra są cały czas schowane. Tutaj czujemy piętą, ciągniemy do tyłu. I teraz unosimy rękę w górę, patrzymy za ręką i wracamy. Unieś rękę wysoko w górę, popatrz za ręką i wróć. Rozciągamy sobie cały łańcuch przedni naszego ciała, który lubi nam zamykać postawę, zamykać barki, zamykać biodra, więc fajne ćwiczenie dla otwarcia całego łańcucha. Pilnujemy pleców, żeby nie robić hop, wygięcia z kręgosłupa lędźwiowego maksymalnie dużego. Bardziej zależy nam na tym, żeby cały łańcuch rozciągnąć. Wyciągnąć rękę wysoko, wysunąć brodę w górę, nogę popchnąć do tyłu. Jeszcze trzy razy. Jeszcze dwa. I jeszcze jeden raz. Super. Zmieniamy stronę, siadamy sobie wygodnie na drugim pośladku, noga w tył. Otwórz tutaj przód biodra, schowaj żebra. Chcemy poczuć rozciąganie z przodu, ewentualnie też może być odczuwalna cała noga i ręka idzie w górę, popatrz za ręką i wróć. Żebra schowane, brzuch jest aktywny. Nie jesteśmy na luźnym brzuchu, tylko lekko napięty brzuszek, który będzie właśnie stabilizował nasz kręgosłup lędźwiowy i go zabezpieczał.
Sięgaj wysoko ręką, wyciągnij ją wysoko i popatrz. Tak, żeby rozciągnąć też szyję. Zresztą cała taśma powięziowa przednia, w ogóle wszystkie taśmy zaczynają się od naszej głowy, więc o tej głowie nie możemy zapominać. Jeszcze trzy razy i będzie po treningu. Dwa. Pięknie i jeszcze jeden raz. Okej, super. I mamy pięciominutowy trening za biurkiem zrobiony. Ja się tutaj przesunę trochę bliżej. Musiałam się odsunąć, żeby, żeby było mnie widać lepiej. I teraz dajcie mi znać, jak się czujecie po treningu. Szybkim, krótkim, ale efektywnym treningu, bo im więcej ruchu w ciągu dnia będzie, tym więcej nasze ciało będzie z tego korzystało. Widzę, że jest sześćdziesiąt osób na Instagramie, z czego się bardzo cieszę. Lecą do mnie serduszka, dziękuję Wam bardzo. Nie wiem, czy na YouTubie udało mi się w końcu uruchomić tego <laughs> live'a, czy nie, bo to jest już moje trzecie albo czwarte podejście i oczywiście w poprzednich tygodniach się nie uruchamiały. Mam nadzieję, że dzisiaj działa wszystko poprawnie, wspaniale, dziękuję, dziękuję. No piękne serduszka do mnie lecą. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. W przyszłym tygodniu zrobimy sobie trening dla skrzyżowania górnego, czyli dla okrągłych pleców, czyli zajmiemy się stricte tym, co się dzieje tutaj w górnych plecach. Otworzymy bardziej ym, klatkę piersiową, zadbamy o ruchomość kręgosłupa do zgięcia, do wyprostu, jak i też ym, do rotacji, żeby y, troszeczkę popracować bardziej właśnie w tej okolicy. Także zapraszam Was w przyszłym tygodniu na godzinę dziewiątą. A jeżeli macie ochotę dołączyć do mojego programu treningowego Popraw zgarbione plecy, to teraz też jest ku temu dobry moment, bo jeszcze są dwa tygodnie niższej ceny, tej, która jest obecnie, a od dziesiątego marca cena wzrasta, więc teraz będę częściej o tym przypominać, żeby, żebyście po prostu nie zapomnieli. Kiedy następny raz? No, następny raz w poniedziałek o godzinie dziewiątej. Co tydzień w poniedziałek o dziewiątej mamy live'y, a codziennie wpada minutka bez scrollowania. Także życzę Wam dobrego tygodnia i widzimy się w, za tydzień w poniedziałek o godzinie dziewiątej. Do zobaczenia. Cześć!